Nie! Bliźniaki.
Clampett.
Bliźniaki Winkle.
Lucek ma go twardego w paszczy.
Wielkiego chuja
Pan Winkle czuje sadystyczną przyjemność, kiedy niewinne małpy są poddawane torturom. Rezerwat małp?
Pana Winkle.
Nie!
Książę
Winkle.
Biedny Parsons. O nie! Stop! Stop! Ej! Przestań! Co? Pomocy! Ekologiczny i bezpieczny małpo przepychaczy obrzydliwych, zaniedbanych rur i ciasnych, wygolonych kobiecych dziur Waltera Winkla. Co? Rodzinny rezerwat małp? Mamo!
Wynocha z mojego pralniolatorium!
Mamo!
Spadaj, Luszyn!
Matko, zobacz! Pan Winkle spuszcza małpy w klozecie!
Coś ty powiedział, skarbie?
Ta małpa mieszka w kanałach ściekowych i karmią ją ludzkimi odchodami i wszelkim plugastwem.
Nie opowiadaj głupot, kochanie.
Na pewno zjada rzadkie gówno Winkla. Pewnie ma już je w swoich smutnych oczkach i wszędzie indziej.
Luszyn! Nie teraz, Luszyn.
Musimy to biedne zwierzę natychmiast zabić i tyle! Musimy natychmiast zmieść to biedne stworzenie z powierzchni ziemi. Musimy to małpo dziecko natychmiast porąbać na kawałki.
Jesteś chory.
Jestem chory. Musimy to zmutowane kupo zwierzę natychmiast uwolnić.
Oczywiście, ale włożysz brudną, skażoną piżamę ochronną.
Nie mogę. Bardzo sprytnie ukryłem moją minikamerę. Widzisz? Przyda mi się do nagrania doświadczeń na zwierzętach.
Włożysz piżamę ochronną, czy chcesz, czy nie.
To jakaś paranoja.
Kto tutaj dowodzi, ty czy ja?
Tata? Nie!
Dzień dobry.
Jej! Ta stara małpa potrafi zrobić pranie. Ale ma małe cycki.
No cześć.
Czy mogę wejść? Trzeba zbadać ten rezerwat małp. Jakimś cudem te stworzenia ewoluowały i wytworzyły pewnie rodzaj kultu. Postrzegają mamę jako boginię. To odmieni oblicze nauki.
Chodź zobacz mojego tatę.
To było niezłe. To rzadki gatunek! Szkoda, że stara durna małpa nie potrafi zrobić kolacji.
Powiedz mi, co wiesz o ślimakach.
Są bardziej zagrożone niż kiedykolwiek. O nie! Tony! Ta durna małpa kładła łapy na mojego banana. Nie! Przestań! O, te stare, głupie, nędzne małpy nigdy nie były kochane. Lubią mnie. Wiem, że wiedzą, że ja wiem, że one czują zapach mojego banana i podejrzewam, że chcą ssać moje jajca. Nie! Tony, z pomocy! Więc zajmujesz się hydrauliką?
To najzwyklejsza praca.
Ale
Wreszcie mój wzrost stanowi prawdziwą zaletę.
przeciskanie się wśród kupy gówna musi być ohydne.
No i
Pan Winkle cię wykorzystuje i kieruje jak jakąś gówno marionetką.
No wiesz, trzeba pamiętać, że wszystko ma swoje dobre strony.
A gdzie ty tu widzisz jakieś dobre strony?
Właściwie to nie wiem, ale zaraz coś My czyścimy, kiedy śpimy.
wymyślę.
<clears throat> To nasze hasło.
Mam nadzieję, że szybko zdechniesz, głupcze. Ach, nic się nie dzieje.
O, no popatrz tylko, nieżywa traszka. Trasz, trasz, traszmenkom, tańcz wiglebu, gambok, gambok, gambok.
Ale z ciebie pojebane dziecko!
Jeżeli tego nie zrobię, to w nocy przyjdzie do mnie traszołak i sparaliżuje moje ciało i ukradnie mi wszystkie kości.
Och, Tony! Ty durny, brudny prostaku! To zabobon jest!
Nic nie rozumiem.
Wytłumaczenie jest proste, prostaku! Tak naprawdę to traszołak będzie lizał dupę twojego starego. <laughs>
Co?
Podejrzewam, że traszołaki lubią gwałcić takie małpy jak ty.
Ej!
<laughs> Traszołak spuści się do cipy twojej matki i ją zapłodni.
Luszyn!
Twojej mamie ciągle będzie mało. <laughs>
Jesteś dokładnie taki sam jak oni. Zrobili wam mydłem pranie mózgu.
Najwyższy czas, żebyś nauczył się szacunku dla...
Ale no wiesz.
My czyścimy, kiedy śpimy. <laughs> Cześć, Wendy. Mogę skorzystać z łazienki? Strasznie chce mi się srać.
O, jakie to ekscytujące! Łazienka jest tam. Zjawiasz się akurat podczas podwieczorku. Jadłam go właśnie z tobą i z paroma światowymi przywódcami. Nakarmiłam cię bułką.
Dzięki, ty psychiczna ma to!
Wszystko w porządku, cukiereczku?
Zamknij ryj!
Ta piwnica strasznie śmierdzi i chyba nie ma końca. Całkiem jak kutas twojego starego.
Luszyn!
Dokąd prowadzą te drzwi?
No nie wiem. Tego nie wie nikt. O,
Fuj! Ta stara durna małpa.
tak. Robi kupę.
Widzieliście takich dwóch frajerów, bo jak ich znajdę, sprawię im buty z cementu. Szanowne panie, widziały tych frajerów? Muszę ich znaleźć, żeby wypatroszyć jak śledzie.
Co?
Jako przywódca sprawię, że każdy z nas będzie śmierdział złotem.
Proszę pana.
Jak będziemy tu siedzieli i czekali, to nie zarobimy ani grosza.
Tony, przecież on jest kompletnie... Twój tata jest... Najebany.
No i przecież to jeszcze żadna tragedia.
Dobra, dobra, tato, już pędzę!
Napiłbym się piwa.
Panie Winkle, panie Winkle.
Co wy wyprawiacie, durne pały?
To nie jest śmieszne, Parsons.
Oczywiście, że śmieszne.
Niech on to naprawi! Niech naprawi!
Zrób z tym porządek, Parsons. Oczywiście! Zapłatą jest przywilej pracy dla rodziny Winklów.
Oczywiście.
Po robocie. Złowisz nam coś do jedzenia, a ja zabieram twoją żonę Lili na weekend na indywidualną wycieczkę do parku rozrywki. Dolina Słodkich Marzeń.
Walterze! Dziękuję bardzo. Ogromnie panu dziękuję, panie Winkle.
Na pewno sobie poradzisz?
Tylko ja potrafię im pomóc.
Tak, ale to wciąż tylko przeciskanie się wśród kupy gówna.
Masz rację.
Dobra, tato, już mogę schodzić. Raport dzienny, rezydencja Winklejów. Przede mną wielka zastygła masa.
Śmierdzi jak końskie łajno i Wendy.
psiki.
Proszę pana. Ej, gdzie on jest?
Zator zlokalizowany.
Pan Winkle? Co pan tu robi?
Uratowałeś nasz dom, chłopczyku. Jesteś bohaterem.
Dziękuję. Dziękuję ogromnie.
Zapłatą jest niezła uczta dla mojego małego księcia.
Nie, dzięki. Nie jestem głodny.
Nie tak prędko, ponczusiu złoty. Mam dla ciebie niespodziankę.
Naprawdę?
Nie no, owszem. No zobacz tylko, mój drogi chłopcze. Weźmiesz to do ust.
Co to?
To jest jedzenie. Bardzo pyszne, bardzo rzadkie, bardzo cenne i bardzo stylowe warzywo. A jaki ładny kolor!
Aha. Ale jednak ma zapach wątróbki, a ja jestem wegetarianinem.
Żadnych mi tu ale... Ponczusiu, nie zaszkodzi spróbować.
Niech będzie.
O!
O.
Ale akcja!
Tak jest.
W wersji polskiej udział wzięli Kuba Truszczyński, Jacek Kawalec, Agnieszka Kunikowska, Izabela Dąbrowska, Jarosław Boberek, Mikołaj Müller, Zbigniew Konopka,
Joanna Orzeszkowska i
Małpy.
Ale gówno!
Uważam, że to było śmieszne. No, może z wyjątkiem fioletowej rzodkiewki Wyglądała strasznie.
Pana Winkle.
To był zwykły wytwór czyjejś nadpobudliwej wyobraźni i tyle!
Hej, spójrz, to zrobił jakiś Johnny.
Dla mnie to jest na pewno jakiś głupi kretyn.